Dzień dobry, z tej strony Ania z Modnego Sklepu, a ze mną propozycja od Key. Mam tutaj figi L P F sto jedenaście w rozmiarze M w kolorze beżowym. Jeżeli chodzi o kolorystykę, to nie tylko czerń, biel i beż, ale również kolor granatowy czy cappuccino. Zobaczmy, jak się prezentują. Są to figi z wysokim stanem oraz z szerszymi bokami. W górnej części gumka, gumka jest płaska i dosyć dobrze się rozciąga. Przy nogawkach koronkowe wstawki. Koronkowa wstawka jest bardzo przyjemna w dotyku. Ma ona kwiatowy motyw. Figi te w pełni zakrywają brzuch oraz biodra. Zobaczmy z drugiej strony. Figi są całkowicie gładkie. Mamy tutaj dziewięćdziesiąt pięć procent bawełny. Wszystko bardzo przyjemne w dotyku. Jeżeli szukacie właśnie takich fig, zapraszam na zakupy do Modnego Sklepu. Pod filmikiem znajdziecie link, gdzie można je zamówić. Zamówienie można również złożyć telefonicznie. Zapraszam!